Podarował połowę płaszcza żebrakowi, wyruszył na bitwę w pierwszym szeregu z krzyżem w ręku zamiast broni, pomagał biednym i ubogim. Święty Marcin był żyjącym w czwartym wieku rzymskim legionistą, znanym z miłosiernych uczynków. W dzień imienin świętego Marcina w kościele pod wezwaniem Świętej Trójcy w Ciasnej młodzież zaprezentowała sceny z jego życia.
Starał się każdemu pomóc. Nie był jakiś taki, że wszystkich jakby dzielił po kolei, że temu pomogę, a temu nie. I widział wszystkim Pana Boga.
Pomagał i pokazywał nam to, jak to robić. Głodnych nakarmiać, potrzebującym pomagać, no ogólnie pomagać.
Z tego, co wyniosłam z naszych prób i przedstawień, z tego, co nam siostra opowiadała, no to na pewno był miły. Pomagał ludziom i warto go naśladować. Pomagać ludziom, być życzliwym i miłym dla ludzi.
Postać świętego Marcina ceniona jest między innymi za pokorę oraz dobroć.
Dobro jest ponadczasowe, więc chociaż święty Marcin żył no rzeczywiście już dawno, to takim jakby dla nas dowodem tego, że, że jest nieustannie aktualny, to jest ta młodzież, która bierze udział w przedstawieniu i pokazuje, że chce go naśladować, że chcą żyć po prostu dobrze. Nie jest to łatwe, ale no, dobro należy do odważnych i, i tych odważnych mamy naprawdę sporo.
Po nabożeństwie spod kościoła wyruszył korowód ze świętym Marcinem na czele. Uczestnicy obchodów przeszli ulicami Ciasnej na plac kościelny, gdzie można było ogrzać się gorącą herbatą i spróbować tradycyjnych rogali świętomarcińskich. W tym roku panie z koła gospodyń wiejskich w Ciasnej upiekły ich ponad czterysta.
Nie liczyliśmy, że tak, tak dużo będzie. No pełniutki kościół, bardzo nas to cieszy. No, jeżeli pójdzie dobrze, to w przyszłym roku już trzeba będzie pięćset, sześćset upiec, żeby po prostu no, wszystkich poczęstować. To jest raz w roku tradycyjnie taki z maku białego, więc to są takie troszkę inne te rogale, więcej bakali jest na samym masełku.
Uczestnicy obchodów zajadali się rogalami, biesiadowali i miło spędzali czas. Nie zabrakło też wesołych tańców i zabaw przy muzyce.
Co roku chodzimy, jest bardzo fajnie i to jest takie przeżycie dla dzieci. Co rok to wiedzą więcej o Marcinie.
Dla samej y, uczenia dzieciaków tej tradycji, dla spotkania się ze znajomymi. Bardzo dużo plusów to takie spotkania mają.
A rogale smakowały?
Oj, przepyszne.
Bo to jest przeżycie duchowe, no i Spotkanie z dziećmi, z ludźmi, z tradycją, także warto bardzo.
Po prostu człowiek się spotyka z drugim człowiekiem, pośmieje się, powygłupia, no i po prostu jest fajnie.
To było radosne, pełne optymizmu święto, przybliżające żywot oraz postać świętego Marcina, który niech jest inspiracją do dzielenia się dobrem nie tylko jedenastego listopada, ale na co dzień.